Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy, dlaczego faceci nie mają efektów z dziewczynami. Wiesz dlaczego? Moim zdaniem główny powód jest taki, że się boicie i że myślicie, co ona sobie pomyśli. Co ona sobie pomyśli, jak zagadasz do niej, kiedy władowuje towar w sklepie i powiesz, że fajnie trzyma tą paczkę paluszków, albo że podoba Ci się, jak układa te czekolady. Boisz się jej reakcji. Boisz się tego, że Ci powie, że coś jest z tobą nie tak, że ktoś cię wyśmieje, że podejdzie jakiś facet, który stoi obok ciebie w sklepie i powie: widzieliście, on zagadał do dziewczyny. I to jest ten problem, który ci utrudnia właśnie nawiązywanie kontaktów z dziewczynami. Strach, obawa przed tym, co ktoś inny na twój temat pomyśli. Więc jak do tego podejść zdroworozsądkowo i w ogóle pozbyć się takiego negatywnego myślenia, tudzież nastawienia. Przestać się przejmować. Słuchaj, nie wszyscy muszą cię lubić, nie każda dziewczyna musi być w twoim typie, ty nie musisz być w typie każdej dziewczyny i nie każda nawet musi dobrze zareagować na początku. Może być tak, że ci dziewczyna powie na początku, że nie ma czasu, czy że w ogóle nie będzie z tobą rozmawiać, a potem i tak się z nią spotkasz. Więc absolutnie nie ma tutaj często znaczenia nawet jak zagadasz, ale jak poprowadzisz rozmowę i czy jesteś w tym na luzie i czy w ogóle się przejmujesz tą reakcją dziewczyny, bo jak się nie przejmujesz, nie masz sobie żadnych obaw, rozmawiasz sobie, wziąłeś numer, to jest okej. Ale jeśli ty się krępujesz i już na początku, przed podejściem się zastanawiasz, co ona pomyśli, czy ona mnie zaakceptuje, może ja wyjdę na głupka, tak? Może ja tutaj zrobię z siebie jakiegoś pajaca, bo ona mi powie, że proszę ode mnie odejść, to już jakby powodujesz sobie większy stres. Jak masz takie nastawienie, że podchodzisz, się nie przejmujesz, zrobię co zechcę, ja to robię na żarty, nie patrzysz na podejście z punktu widzenia ego, tylko w formie właśnie zabawy, że sobie idziesz y, pożartować, y, poflirtować, pobudować tą chemię w rozmowie, to wszystko wygląda zupełnie inaczej. No bo ty jakby wewnętrznie z góry akceptujesz to, że ona może powiedzieć ci nie, że się spieszy i masz do tego wszystkiego dużo większy luz. To, co możesz zrobić najgorzej, to właśnie się spinać, zastanawiać i bać się przede wszystkim. Pamiętaj, strach ma wielkie oczy. Większość z tych dram, które masz w głowie i iluzji, że ona źle zareaguje, że cię wyśmieje, że się źle poczujesz po tym podejściu, to się w ogóle nie zdarzy. To jest tylko wytwór twojego umysłu i twojej wyobraźni na podstawie doświadczeń z kobietami, które miałeś w przeszłości. No bo jeśli była dziewczyna ci mówiła, że jesteś brzydki, że jesteś za mały, za gruby, tak? Naśmiewała się z ciebie, to ty teraz z takim doświadczeniem podchodząc do kobiet, odpalasz sobie w głowie właśnie tę wizję, tak? I dlatego to nie wchodzi. Więc konkludując, co ci jest potrzebne, żeby mieć te efekty? Nie przejmować się, podchodzić na luzie, rozmawiać, machać do dziewczyn, nie oczekiwać rezultatu. Bo widzisz, często jest tak, że boisz się tego podejścia, bo też obawiasz się, jak się źle poczujesz, kiedy ona ci powie, że nie ma czasu. To uczucie, że twój idealny obraz w głowie na temat siebie samego ulegnie zniszczeniu, na temat ciebie samego ulegnie zniszczeniu, powoduje, że ty w ogóle nie chcesz nawet pomachać do tej dziewczyny.
Bo już myślisz, ona mnie oleje, to ja potem będę się źle czuł przez cały dzień, będę się w głowie wyzywał tam od y, nieudaczników i tak dalej. Tymczasem osoba atrakcyjna w ogóle nie ma takiego podejścia. Akceptuje fakt, że może nie wyjść, a i tak próbuje. Także warto sobie z tego zdać sprawę, przemyśl to, co powiedziałem. Pamiętaj, strach ma wielkie oczy i najczęściej to, co sobie myślisz najgorszego przed podejściem do dziewczyny, przed zagadaniem, to najczęściej się nie zdarza albo w ogóle nie ma miejsca. Jest to wytwór tylko i wyłącznie twojej wyobraźni. Tak to po prostu działa. Dzięki za uwagę, jak film się podoba, subskrybuj kanał, zostaw łapkę do góry i do dzisiaj do północy możesz pobrać wszystkie moje ukryte materiały dużo, dużo taniej, także korzystaj, wejdź tutaj, baw się, to jest naprawdę cenna wiedza, która może uratować twoje życie, relacje z kobietami, dzięki której możesz mieć efekty i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!